Siemano, z tej strony reeepsone i witam was w kolejnym Ripsie w Brązie. Tak, po dłuższej przerwie tutaj wracamy do regularnego nagrywania. Ja już wam więcej powiem, o co chodzi. Raz, że się spóźniłem, bo oczywiście internet jeszcze stary, aczkolwiek kiedy już to oglądacie, mam neta 120 mega. Wracamy do regularnego nagrywania, byłem w trakcie przeprowadzki, stąd też akurat nie tak mało filmów na kanale. No w tym momencie tutaj tępy chuj mi będzie robił te golemy. Daj, zamykać chuja. No. I tyle w temacie. Fajne inwajdy, fajnie, żeście panowie mnie odwiedzili. Ja się tutaj cieszę. Także jeżeli chodzi o samą kamerkę, no w tym momencie akurat nie na nią zbieram, tak? Jest to 1800 zł, także jak dla studenta dosyć sporo hajsu, tak? W tym momencie będziecie widzieli mniej więcej w opisie, jak wygląda obecny stan funduszy. Tam będzie w opisie po prostu napisane, ile hajsu już mam, a ile jeszcze potrzeba, tak? No i cóż, i wtedy po prostu będziecie widzieli, kiedy ta kamerka będzie, czy za niedługo, czy jeszcze trochę. Ciekawe, czy on tutaj swoją dżunglę wyczyścił, no bo w sumie to on zabierał mi moją, prawda? Ale dobra, what the fuck, czy oni patrzą na mapę, co się dzieje na mapie? No, najwyraźniej tak, to jest dosyć w sumie dziwne. Patrząc na to, że gramy w brązie, prawda? No jednak patrzą na mapę, ja pierdolę, dobra. Ale nie, nie jest źle, bo jest w sumie 1-1. No okej, no dobra, jeżeli chodzi o kamerkę, no to już wiecie, po prostu jeszcze nie ma tego hajsu, aczkolwiek tutaj w opisie już macie stan na żywo. Ile hajsu do tej kamerki potrzeba, prawda? Dobra, idę tępy głupku. No i co to jest? Co to jest? Powiedz mi. Ty tępy chuju! I zużyłem jeszcze ulta? Jakie to jest gówno, nie? Znaczy, no tutaj akurat nie, no 1-3. No co? 1-3. I co z tego? I co z tego, synki? Patrzcie. <laughs> Ale go normalnie wychujałem, panowie. Pytanie, czy jestem w stanie tutaj kogoś zabić? Jestem w stanie zabić wszystkich. No, dobra, może jednak nie.
Kurwa! Nie wierzę! Że on mnie zajebał. No i tutaj będą chcieli się napierdalać, to jest pewne jak to, że mam dziurę w dupie, ale... No... Czy to im wyjdzie na dobre? Kurwa, nie wierzę w to, patrzcie, ile oni mają życia! I oczywiście musiałem je wypierdolić z gry. I tak jest co 5 minut, no może nie co 5, ale co chwilę. Jak chuj, że zrobił pasywkę jeszcze. Znaczy pasywkę, z się tarczę jebną. No i co? I mam staka mniej! I wieży mamy mniej. Także no mimo wszystko. A już tu była wbita, ale pięknie. Jakbym miał troszeczkę więcej damage'a, to by tutaj było normalnie rozpierdol na maksa. No ale dobra. Ładnie wyszło. Mam asystę za niego. What the fuck, czekaj! Czy ten Lee Sin, czy on ma zonie? Dobra, jest okej. <laughs> Skubana przyszła, je! Profilaktyczna tarcza, proszę pana. No wypierdalaj, ej, co za lag, 1400 pingu. Synek, czy ty się pchasz, kurwa, do gipsu? No serio, autentycznie ty mi robisz takie rzeczy? Pentakill, bitch! Useless! Ty chuju tępy bury, powiedz mi, ty masz 8-18, nazywasz mnie useless, ja mam 18 na 8, stary, to jest dokładne odwrócenie twoich statystyk. Patrzcie. 50 golda, kabum. Także proszę bardzo, ale lag. Dobra, ja byłem Rips One, to był Rips w brązie, Rengar, Kot, tak dalej. No i cześć.